Hej, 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 witajcie na moim kanale. Na dziś przygotowałam dla Was premierę nowej zdrapki. Jest to zdrapka za dziesięć złotych, Morze pieniędzy. Szukamy standardowo wygrywających liczb i do tego jeszcze, Boże, co tutaj jest? Kotwica. Kotwica mnoży i mamy jeszcze skarb. Skarb daje przypisaną kwotę. Stopnie standardowe dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści, pięćdziesiąt, no i pięćset tysięcy złotych główna. Na dziś mam trzy sztuki i plus do tego bonus. W końcu są i u mnie starożytny skarb. Dodatkowo wzięłam. Dobra, czyli wkład czterdzieści złotych. I zaczynamy. Zaczynamy od czwórki z numerem cztery i szukamy wygrywających liczb. Skrzynia, skarb, nie wiem co to. I kotwica. A moje liczby, wygrywa, wygrywające liczby to dziewiętnaście, dwadzieścia siedem, pięćdziesiąt siedem, czternaście, siedemnaście, Boże, czternaście, dwadzieścia sześć. A moje liczby trzydzieści pięć, brak, trzydzieści osiem, nie mamy trzydziestek w ogóle, trzydzieści cztery, czterdziestek też nie ma, dwadzieścia dwa, pięćdziesiąt trzy, czterdzieści sześć, pięćdziesiąt cztery, szesnaście obok, trzydziestek nie było, pięćdziesiąt osiem kolejny obok, trzynastka, dwunastka, trzydzieści sześć i ostatni rządek pięćdziesiąt pięć, dwadzieścia trzy, czterdzieści cztery, pięćdziesiąt jeden i na końcu dwadzieścia jeden. No niestety pusta jest czwóreczka. Jak tutaj będą pomiędzy. Dobra, R B kontrolne. Ok, to kolejna z numerkiem dziewiątym. I szukamy wygrywające liczby to trzydzieści jeden, dwadzieścia osiem, dwadzieścia jeden, dwanaście, czterdzieści sześć. A moje liczby trzydzieści sześć, dwadzieścia siedem nie ma, pięćdziesiąt siedem, dwadzieścia cztery, dwadzieścia sześć, szesnaście, trzydzieści trzy, dziewiętnaście, pięćdziesiąt sześć i pięćdziesiąt osiem, czterdzieści siedem kolejny rządek, jedenaście obok. O, mamy skarb, czyli mamy znajdź symbol skarbu i wygraj przypisaną kwotę. Super, fajnie, że coś będzie, nie będzie na pusto. trzydzieści siedem, <clears throat> czternaście, trzydzieści pięć nie ma, trzydzieści dziewięć nie ma, czterdzieści osiem, pięćdziesiąt cztery i czterdzieści dwa. Czyli tylko ten skarb, a pod skarbem mamy dyszkę. Fajnie. R, R kontrolne. Dobra. I ostatnio zostaje nam z numerem siódmym. Siódmym i wygrywające liczby to czterdzieści jeden, dwadzieścia jeden, piętnaście, siedemnaście, trzydzieści cztery. A moje liczby to trzydzieści sześć, trzydzieści dwa, dwadzieścia siedem, dwadzieścia dwa obok, trzydzieści pięć kolejny obok, trzydzieści siedem, dziewiętnaście, szesnaście pomiędzy, dwadzieścia trzy nie ma, czterdzieści osiem również nie ma, pięćdziesiąt dwa brak, trzydzieści osiem brak, czterdzieści cztery nie ma, czternastka obok, osiemnastka kolejny obok, czterdzieści dwa kolejny obok, czterdzieści siedem nie ma, pięćdziesiąt jeden nie ma, trzynastki nie ma i ostatnie pięćdziesiąt siedem, czyli wychodzi na to, że również pusto, a kontrolne B X. Dobra. I zostaje na sam koniec bonusik, starożytny skarb z numerkiem cztery. I szukamy, szukamy trzech takich samych symboli. Dzban, papirus, papirus, bonusie, skrzynia i hełm. No niestety. Wielbłąd, palma, wielbłąd, jest szansa na wielbłąda, statek, bonusu również nie będzie, w bonusie było dziesięć złotych. I tutaj mamy faraon, mumia, dzban, dzban, papirus i skrzynia, harfa, ibis, mumia, słońce i wielbłąd.
Winogrono, mumia, harfa, Kleo i łuk. Statek, harfa, sfinks, faraon, no i słoneczko. I ostatni rządek, sfinks, łuk, hełm, słońce i skrzynia. I tutaj już kontrolne, no ale pierwszy raz ją drapałam, to nie spotkałam się wcześniej jeszcze z nią u nas, bo nie było długi, długi czas. Dobra, czyli pusto. Czyli dzisiaj na czterdzieści mamy zwrotu dychę. Fajnie, dobre i to. Dzięki wielkie za oglądanie, do usłyszenia, pa!